Zanim przejdziemy do nudniejszych rzeczy, takich jak prowadzenie kabli, robienie tabelki z obwodami i tak dalej, co Wam pokażę później, co będzie Wam potrzebne, żeby pokazać to elektrykowi, wróćmy na chwilę do przerw w zasilaniu. Co zdarza się, że zakład musi wykonać jakąś pracę, wyłącza, ale wtedy na dłuższy czas. Ale co się dzieje, jeżeli przerwy częstokroć zdarzają się na przykład w nocy albo wieczorem, albo rano i mogą być wielokrotne, często powtarzające się, takie króciutkie, po pół sekundy, po dwie sekundy, a może nawet krótsze. Takie przerwy w zasilaniu są groźne dla urządzeń, bo powodują nie tyle brak zasilania, co spadek napięcia, na przykład do wartości kilku voltów, po czym jego wzrost do wartości nominalnej, co może de facto uszkodzić na przykład zasilacz w komputerze, albo na przykład może uszkodzić płytę główną w piecu, a przepraszam, nie mówi się w piecu podobno, w kotle centralnego ogrzewania. A taka awaria może być kosztowna. Wymiana takiej płyty może kosztować kilka tysięcy złotych i wiem, że producenci kotłów nie honorują tego, że to jest niby z ich winy, tylko stwierdzają, że było złe zasilanie. Dobra, więc podsumowując, jeżeli mamy takie krótkotrwałe awarie, to co zrobić?
No przecież wiadomo, U P S, panie, U P S.
Ok, czyli urządzenie, które podłączamy do odbiornika, w przypadku spadku albo braku zasilania z sieci podaje nam napięcie, no wiadomo, z akumulatora. I teraz jedna uwaga. Jeżeli myślicie o tanich U P S-ach, takich za sto pięćdziesiąt, dwieście złotych, to warto wiedzieć, że te przetwornice, które są w tych U P S-ach tanich montowane, nie są doskonałe. Tak bym to określił. Pewnie każdy z Was wie, że prąd, który mamy w naszym kraju, niskie napięcie, jest to prąd po pierwsze przemienny o napięciu skutecznym dwieście trzydzieści woltów i częstotliwości pięćdziesiąt herców. Przebieg takiego prądu na oscyloskopie wyrażony jest w postaci pięknej sinusoidy, której maksimum to jest około trzysta dwadzieścia pięć voltów i minimum minus trzysta dwadzieścia pięć voltów, no bo to o to chodzi, że pięćdziesiąt razy na sekundę prąd zmienia wartość od plus trzystu dwudziestu pięciu voltów do minus trzystu dwudziestu pięciu voltów. Te tanie U P S-y nie dają tak czystego prądu w postaci takiej czystej, pięknej sinusoidy, tylko bardzo często dają tak zwaną sinusoidę modyfikowaną. Na wykresie oscyloskopu jest to przebieg prostokątny lub trapezowaty lub postrzępiony. Nie jest idealny, co też ma wpływ na urządzenia i może skracać ich żywotność.
Tu mogę powiedzieć, że na rynku pojawiły się w ostatnich latach specjalne, dedykowane U P S-y, właśnie na przykład do kotłów centralnego ogrzewania, które w nazwie gdzieś zawsze będą miały, że to jest czysty sinus. One dają odpowiedni przebieg sinusoidy. Mało tego, częstokroć mają zewnętrznie podłączane akumulatory. O co tu chodzi znowu? Te tanie U P S-y, które kupuje się za te, powiedzmy dwieście złotych, zazwyczaj wewnątrz mają baterię o pojemności siedmiu do dziewięciu amperogodzin. Jeżeli spojrzymy na charakterystyki podawane przez producenta, to one są w stanie podać napięcie w przypadku braku zasilania. To jest pięć minut, trzy minuty, siedem minut, więc bardzo krótko. Jeżeli byśmy chcieli w dłuższym czasie zasilać nasze urządzenia, to warto, żeby bateria, która jest w U P S-ie, była większa. Ale te małe U P S-y nie dają możliwości dokładania baterii. Więc co możemy zrobić?
To nie śrubokrętem?
W tym momencie ktoś sprytny oczywiście powie, no ba, no jeżeli mam przerwy w zasilaniu, to kupię sobie agregat prądotwórczy. Przecież on do tego służy, żeby produkować energię elektryczną. Ma wbudowany silnik spalinowy, naleję paliwa, uruchomię, działa. Ok. W momencie, jeżeli mamy awarię zasilania, to pytanie jest takie, ile czasu potrzebuje taki agregat, żeby się uruchomić? Ok, załóżmy, że agregat jest na stałe podłączony. Załóżmy, że w naszej rozdzielni mamy układ automatycznego załączania rezerwy, czyli taki układ elektroniczny, który puści od razu impuls do silnika rozruchowego agregatu, żeby on się uruchomił. Ile czasu potrzebuje taki agregat, żeby się uruchomić w momencie, jak dostanie impuls do rozrusznika? Praktyki mówią, że co najmniej sześćdziesiąt sekund. Wobec tego raczej w te sześćdziesiąt sekund komputer czy lodówka nie popracują, tylko wyłączą się, zanim agregat się uruchomi. Ale mało tego, zazwyczaj jeżeli ktoś ma w domu agregat prądotwórczy, to najczęściej on sobie stoi gdzieś schowany w szopie czy w garażu, odłączony. Żeby go uruchomić, zazwyczaj trzeba będzie go przygotować, wyprowadzić, podłączyć i uruchomić, co zajmie wiele minut. Więc jeżeli zależy Wam na tym, żeby mieć bezpieczne zasilanie, chociażby dla kotła centralnego ogrzewania, nie pozostaje nic innego, jak podłączyć urządzenie, które będzie cały czas monitorowało stan zasilania i podawało odpowiedniej jakości napięcie na wyjście.
No panie, to będzie kosztować. Ech.
Jeżeli nie agregat prądotwórczy i nie tani U P S, to jakie rozwiązanie zastosować, żeby mieć spokojną głowę, że nasze urządzenia są bezpieczne i w przypadku chwilowego spadku napięcia nic z nim się nie stanie? W ostatnich czasach niektóre firmy sprzedają takie rozwiązania pod nazwą magazyny energii. Ale de facto nie jest to nic innego jak U P S. Nazwijmy to centralny U P S, czyli jeden, jedno urządzenie z akumulatorami, które zapewnia nam monitorowanie, filtrowanie i podaje zasilanie w przypadku braku zasilania z miasta, nazwijmy to z miasta. A jeżeli jest zasilanie, to gromadzi je w odpowiednich akumulatorach. Tylko o ile takie rozwiązania komercyjne są zazwyczaj duże i takie magazyny energii mają moc rzędu dziesiątków kilowatów i potrafią magazynować energię w akumulatorach rzędów milionów amperogodzin i kosztują dziesiątki tysięcy, jeżeli nie złotych, to dolarów, ale możecie zorganizować sobie takie urządzenie, które będzie kosztowało w okolicach dwóch tysięcy, trzech tysięcy złotych i pozwoli podtrzymać zasilanie wybranych ważnych obwodów w domu przez na przykład osiem godzin i oczywiście dwadzieścia cztery na siedem monitorując i filtrując zasilanie, które przychodzi z miasta. Jak to zorganizować?
Ale pan ma tu fajnie zrobione. No.
Na rynku dostępne są urządzenia, które nazywają się, nazwijmy je przetwornicami, a czasami nazwane są też U P S-ami i w nazwie mają czysty sinus. To są właśnie te urządzenia, które pasują do domu i są budżetowe, żeby zrobić sobie centralny U P S. To urządzenie nie będzie gotowe do pracy samo, jeżeli je tak kupicie. To urządzenie jest przeznaczone do pracy z zewnętrznymi akumulatorami, ale zaletą tego urządzenia jest to, że po pierwsze ono będzie dawać dobrej jakości prąd wyjściowy i możecie sami zdecydować, jakie akumulatory chcecie zakupić. Chodzi oczywiście o pojemność. I w ten sposób jesteście w stanie zaopatrzyć sobie taki centralny U P S w akumulator nie siedem amperogodzin, tylko na przykład w sto lub dwieście amperogodzin.
Przetestowane jest działanie takiego U P S-a o mocy dwóch kilowatów z dwoma akumulatorami sto amperogodzin. Podtrzymywał wybrane w najważniejsze obwody przez osiem godzin. Więc widać z tego, że to rozwiązanie sprawdza się i nie kosztuje dziesiątków tysięcy dolarów. Oczywiście sam zakup urządzenia to nie wszystko. Jest, żeby to urządzenie mogło zasilać te wybrane obwody i żebyście nie musieli kłaść długich przedłużaczy po całym domu, to na etapie przygotowania projektu warto sobie przewidzieć, mówiąc skrótowo, które gniazdka chcecie, żeby były gwarantowane i powiedzieć to elektrykowi, bo on będzie musiał od tych gniazd doprowadzić do rozdzielni, a przynajmniej do tego miejsca, w którym chcecie zamontować to urządzenie, przewody. To, co jeszcze warto jest zrobić przy okazji przygotowania się do takiego zasilania gwarantowanego, to powiedzieć elektrykowi, żeby zasilanie z U P S-a wprowadził z powrotem do rozdzielni na dedykowane jedno miejsce, na przykład przeznaczyć na to jedną szynę. Na tej szynie można założyć sobie zestaw bezpieczników i każdy taki bezpiecznik przeznaczyć do konkretnego gniazda czy do konkretnego odbiornika. Na przykład alarm, drugi, bramy, garażowa, druga brama, żeby była na podjazd. Nie jest złym pomysłem, aby w tym miejscu też podłączyć na przykład oświetlenie w korytarzu. Jeżeli przestanie płynąć napięcie z miasta, w całym domu zrobi się ciemno. Jeżeli podłączycie jeden obwód oświetleniowy do takiego zasilania gwarantowanego, to będziecie mieli pewność, że na pewno w korytarzu przynajmniej jedna lampka będzie się świecić. Pomimo tego, że nigdzie nie ma prądu, a jeszcze jak wkurzycie sąsiadów, jeżeli będziecie w tym czasie oglądać telewizję. Takie odbiory, takie, takie zabezpieczenia na szynie w rozdzielni są też bardzo wygodne, bo potrzebujecie coś zrobić, yy, czy podłączyć, rozłączyć i tak dalej. Wystarczy jeden bezpiecznik położyć i nie ma w tym momencie kłopotu, że rozłączamy wszystko, łącznie z kotłem centralnego ogrzewania. Jeszcze jedno. Nie współpracujcie z ludźmi, którzy wam mówią tak.
Kto panu tak to zrobił? Co za jełopa!